Sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep znaneklocki.pl. Odwiedźcie go koniecznie, przejrzeć bogatą ofertę oldschoolowych zestawów LEGO w znakomitym stanie. Link do sklepu w opisie filmu. Witajcie, zapraszam na kolejną recenzję klasycznego zestawu LEGO sprzed 30 lat. Kontynuujemy tematykę piratów, tym razem jednak skupiając się na największym zestawie z 1989 spośród tych poświęconych pirackim adwersarzom, żołnierzom frakcji Imperial Soldiers. Przed Wami kolejny zestaw legenda, nadmorski fort Eldorado Fortress. Pierwsza tak duża konstrukcja nabrzeżna w pirackiej serii, jedna z perełek legendarnego projektanta Daniela Augusta Krentza, o którym nieco szerzej wspomniałem w pierwszej części mojej retrospektywy LEGO Castle. Jeden z pierwszych zestawów z podstawą w postaci podniesionej płyty bazowej, inspirujący wielu budowniczych do dzisiaj. Postawmy tradycyjne pytanie, jak dobrze zniósł próbę czasu? Instrukcja to ponownie książeczka formatu A4 z kilkoma ładnymi ujęciami na gotowy fort. Strasznie lubię te stare zdjęcia zestawów, miały one w sobie jakąś taką fajną fizyczność. Etapy budowania opisano w miarę jasny sposób, choć i tak, podobnie jak w wypadku innych oldschoolowych setów, trzeba się przypatrywać uważnie, co dodaje się w danym kroku. A z tyłu o dziwo brak propozycji modeli alternatywnych. Zgaduję, że w tym wypadku znalazły się jedynie na pudełku. Wzór podniesionej bazówki z charakterystycznym spadem po lewej stronie był w kolejnych latach wielokrotnie przekolorowywany i wykorzystywany inaczej, nawet w serii Space. Zawsze mi się podobały takie podniesione płytki, mają moim zdaniem sporo uroku. Nadruk kamieni na tej tutaj jest oczywiście schematyczny i uproszczony, ale nawet to ma swój urok. Od przodu znajduje się niewielka przystań, do której mogą przycumować statki i łodzie. W zestawie zawarte są dwie szalupy, brązowa, którą porusza się kapitan Redbeard ze swoim podkomendnym, oraz czerwona, w której wiosłuje jeden z żołnierzy. Powiem już na wstępie, że popełniłem tutaj mały błąd. Kapitan piratów w tym zestawie nie posiada papugi. Przez przypadek wziąłem wtedy do filmowania Redbearda z udostępnionej mi barakudy. Tak to czasem bywa, gdy ma się pod ręką trzy identyczne figurki. Nad pomostem góruje fragment zabudowy z blankami, co nadaje Eldorado delikatnie średniowiecznego klimatu. W rogu znajduje się stanowisko z armatą na obrotnicy, można więc swobodnie celować działem. W klipy na lawecie wpięto dodatkową szablę oraz drąg do ładowania wyobrażony przez standardową antenkę zakończoną wejściem na studa. W murach znajdują się okna bądź otwory strzelnicze, całość utrzymano w żółto-białej kolorystyce, przy czym żółty w tamtych czasach miał zapewne imitować złoto, biorąc pod uwagę nazwę Eldorado. Przy pomoście pracuje żuraw zakończony hakiem, z pomocą którego można unosić skrzynię zawieszoną na identycznym pałąku jak w barakudzie. Dźwig umieszczony jest na szczycie takiej jakby mini strażnicy z uchwytami na dodatkowe muszkiety i mini latarnie z tych staroszkolnych kosmicznych latarek czy pistoletów. Sam żuraw porusza się na klasycznej małej obrotnicy 2x2 study. Sznur nie jest jednak połączony z żadnym bębnem czy kołowrotkiem, on po prostu tak sobie zwisa, więc żeby korzystać z dźwigu i podnosić skrzynię, trzeba niestety ręcznie ściągać linkę. To chyba najsłabsza część zestawu. Zwykły, najprostszy bęben do nawijania, jak ten do kotwicy w Barakudzie, wyglądałby tu lepiej i poprawiał funkcjonalność. Warto zwrócić uwagę na charakterystyczne żółte panele z nadrukiem prześwitujących cegieł, charakterystyczne dla estetyki żołnierzy z pierwszych piratów. Oglądając fortecę ze wszystkich stron możemy sobie jeszcze pooglądać ten uroczo schematyczny rysunek skał i wody na płycie bazowej. Kształt jest bardzo zgrabny i dobrze przemyślany. Forteca wykorzystuje w pełni udostępnioną przestrzeń na bazówce i wydaje się, że ani skrawek studa nie został zmarnowany. W jednym rogu znalazło się nawet miejsce na zasadzenie palmy. Z boku kolejna kastlowa ściana z cegłami, tym razem biała i osadzona na długich wspornikach. Wniesienie prowadzi do wejścia do fortu, pary masywnych wrót, które oczywiście można otworzyć i wpuścić do środka oddział żołnierzy. Powiedziałbym, że okna na prawo od drzwi stanowią bardziej elementy ozdobne, architektoniczne. Nie bardzo widzę bowiem ich praktyczne zastosowanie, skoro minifigi nie mają jak do nich blisko podejść i wyjrzeć przez nie. Przybudówka w prawym górnym rogu mieści więzienie, do którego oczywiście możemy wpakować piratów, żeby sobie przemyśleli, jak to jest źle i paskudnie piracić. Tuż obok umiejscowiony jest elegancki stosik kul armatnich, a raczej armatnich walców. To też ciekawe, że pociski do legowych armat nigdy nie zostały update'owane. Ale z drugiej strony okrągłe briki i jedyneczki spisują się świetnie w tej roli, po prostu nie są kuliste. Centralną część placu zajmuje duży ukryty schowek. Podstawa fortecy jest bowiem wydrążona, a otwór zasłania duża płytka z kratownicą. Jest to miejsce zarówno do schowania transportowanych towarów i zaopatrzenia, jak i do zrobienia pechowym piratom dowcipu pod tytułem This is Sparta. Mieści się tam całkiem sporo minifigurek. Nad frontowymi drzwiami znajduje się przybudówka w postaci balkonu chronionego blankami, między którymi umieszczono kolejny dodatkowy muszkiet zamontowany na zawiasie. Z tyłu znajduje się z kolei kwatera dowódcy. Podoba mi się tutaj, jak w prosty sposób, wykorzystując ten ścięty klocek na górze, udało się sprawić, że drzwi domykają się pod kątem i przez to kształt jest po prostu ciekawszy. Szkoda tylko, że w samej komnacie nie ma kompletnie nic. Nie ma żadnej tylnej ściany, tylko taka ażurowa konstrukcja. Przydałoby się choćby najprostsze krzesło czy stoliczek i już wyglądałoby to żywiej. Dopiero z czasem wnętrza tego typu budowli zaczęły być bardziej dopracowywane. A na dachu kwatery jeszcze jedna obrotowa armata oraz świetna duża flaga z herbem czy też symbolem frakcji. Zestaw zawiera 8 minifigurek, 4 żołnierzy, oficera, gubernatora oraz wspomnianych na początku piratów. Jak widać, kapitan Redbeard nie zniósł tego obrzydliwie praworządnego i niepirackiego towarzystwa i postanowił się ewakuować, więc może przyjrzyjmy się żołnierzom osobno. Omawianie piratów pozwolę sobie tym razem odpuścić, widzieliśmy ich już w dwóch pirackich recenzjach w ostatnich tygodniach. Wszyscy szeregowi żołdacy mają na wyposażeniu muszkiety i szable, na plecach tornistry, czerwone epolety, a na głowach wojskowe czako, swego czasu jeden z moich ulubionych minifigowych kapeluszy. Niebieskie mundury z czasem zostały zamienione na czerwone, gdy frakcja zmieniła nazwę na Imperial Guard. Obie wersje mi się podobały. Torsy żołnierzy zostały update'owane w Piratach z 2009, ale już te pierwsze, najstarsze nadruki wyglądały świetnie i mimo że są jednostronne, mogłyby się bronić nawet dzisiaj. Żołnierze to armia klonów, wszyscy z podstawową, najstarszą buźką. Na ich tle oficer i gubernator wybijają się wyraźnie, zwłaszcza ten drugi. Oficer, jak widać, olał nakaz chodzenia z ogoloną buźką i zarósł sobie bez pardonu. Na głowie ma trójgraniasty kapelusz, poza tym wykorzystuje dokładnie taki sam tors jak żołnierze. Gubernator, a dokładnie gubernator Broadside, bowiem tak brzmi jego nazwisko, ma z kolei unikalny dla siebie torsik oraz zdobiony białą lamówką kapelusz pieruk. W łapce oprócz szabli kieliszek, wiadomo, zawsze jest czas na elegancką lampkę wina. Wąsata facjata z przystrzyżonymi bakami również jest ekskluzywna dla tego minifiga, który poza Eldorado Fortress pojawił się jeszcze tylko w jednym statku Imperial Soldiers 6274 Caribbean Clipper. Jedna z najdroższych figurek w pierwszej serii Pirates, obecnie ceny na Bricklinku zaczynają się od 17 euro. Wielu fanów piratów na pewno chciałoby go mieć, w końcu to taki praworządny odpowiednik kapitana Redbearda. Eldorado Fortress nie jest wbrew pozorom zestawem bez wad. Rzuca się w oczy ten zbyt uproszczony dźwig i pusta kwatera gubernatora. Cała reszta jest jednakowoż bardzo bawialna i obsadzanie fortu żołnierzami to prawdziwa przyjemność. Wyobrażam sobie, jakie wrażenie musiał ten zestaw robić 30 lat temu, zwłaszcza gdy miało się jeszcze barakudę i można się było pobawić w ostrzeliwanie i napadanie na fort. To wciąż bardzo ładny i przemyślany set, gwarantujący sporo frajdy i nie dziwię się, że fani piratów do dzisiaj zarówno polują na oryginał, jak i tworzą jego remake'i. To nie lada okazja móc obcować z takim uznanym oldschoolem, a możecie go sobie sprawić oczywiście ze sklepu znaneklocki.pl umożliwia obcowanie z prawdziwymi legendami LEGO. Gorąco polecam i mówię papa, do usłyszenia w czwartek.